Lut, lut, lut. Zobacz, to się w ogóle... Hyc. No. Ojej, grubasie.
Będziemy jechać.
No.
Kierunek Dino.
Kierunek powinno odpalić bez problemu. Odpaliło za pierwszym razem. Oj, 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 oj. To ostatnie podrygi chyba w styczniu zimy. Dobra, wracając do kanału, na razie będzie tylko FIFA i Hell Let Loose, nic nowego tam nie. No może P S a jeszcze może będziemy nagrać, znaczy w sumie to Squad czterdzieści cztery. A tak to na razie nie mam planu wielkiego na, na ten kanał. Na pewno w marcu, marcu będzie odcinek, bo będę chciał zakupić nowy samochód, znaczy nowy. Używany, ale nowy. W sensie nowy dla mnie nowy. I
Miałam Olka maskotkę.
tak, i tak naprawdę to będzie prawdopodobnie Renault Grand Espace z rocznika, myślę, dwa tysiące dziesięć, dwa jedenaście, bo podoba mi się po pierwsze ten samochód, super, że jest siedmioosobowy, to jest chyba największy samochód w swojej klasie w tych minivanach. A do tego na pewno będę chciał zrobić łóżko, bo jak wiecie, będziemy jechać na zlot militarny znowu w sierpniu, Borne Sulinowo, pewnie z teściem i z dzieciakami i fajnie, wiecie co, bo w miarę tam widziałem, że da radę takie łóżeczko wstawić dwa na tak średnio metr dwadzieścia. Więc syn, córa będzie spała w nogach, synek będzie spał, pewnie kupię mu taki materac, żeby spał e, z przodu. Jakoś to z żoną sobie zrobimy. Mam nadzieję, że nam, o, że nam to wszystko, wiecie, fajnie wyjdzie. No, szyba troszkę przyjrzała, także nie jest najgorzej. Nie, misia?
Tak. A.
E S P działa. To jest najważniejsze.
Głowa. I głowa mi.
Głowa ci latała? No, giba się. E, no i mówię, wra- Uuu. Uuu, fajnie, fajnie czuć, jak E S P działa. Mi się podoba. Znaczy wiecie, ja tu sobie na, na tej polnej to sobie tam testuję, no, już wjeżdżając na, normalnie na drogę e, powiatową, to już tam bez przesady. Wiadomo, coraz mniej.
To nie jest ślisko.
No, znaczy, no jest ślisko, jest, zobacz.
Eee.
No, jest ślisko, nie? Później pojedziemy sobie jeszcze drugą drogą, to wam pokażę ten słynny stadion w Unieszewie. Piękny stadion, gdzie chodzę z ojcem i z sąsiadami na mecze. Olka pewnie też będę brał, mam nadzieję, że Olek tam będzie grał w tych młodzikach. Chociaż pali się chłopak do, do piłki nożnej, więc myślę, że nie będzie najgorzej. Ups, trochę ludzi w Dino.
Oj, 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 oj. No ale przymroziło jeszcze minus jeden na blacie. Czy jest ślisko? No. O.
Ale si...
Ale ślisko. Dobra, zostawiamy, nie bierzemy kamerki. Nie, nie bierzemy kamerki do tego. O, dobra. Zaraz się pewnie widzimy. Dobra, zajedziemy jeszcze do Lewiatana, bo tu w ogóle nie było część prowiantu. Nie, Miśka? Kle, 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 kle. Kle, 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 kle. Kle, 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 kle. Piękny dieselek, powiem wam, jeden, chyba jeden z lepszych motori od V, W M Motori. Nalatany mam trzysta czterdzieści tysięcy, kupiłem go jak miał dwieście, niecałe dwieście ile? dwieście dziesięć, nie?
Ej, to nie ten sklep.
No wiem, no jedziemy do Lewiatana jeszcze. I powiem wam, nic nie robiłem jeszcze.
To nie ten... Jedziemy do domu.
Nie, jeszcze muszę pokazać tutaj moim widzom słynny Estadio de la Uniszewo. No a wracając do właśnie do kanału, to w tym roku planuję, tak jak mówiłem wcześniej, zakup samochodu i to na pewno tak się zastanawiam, nie wiem, czy nie pojadę do tego Lucas Car w Płocku, nie mam daleko z Olsztyna, tam jakieś te sto pięćdziesiąt kilometrów. Na pewno będzie Borne Sulinowo, na pewno będzie stadion Gieksy, w sensie G K S-u Katowice. E, co tam jeszcze będzie? E, pewnie wiecie co, jak kupimy właśnie już tego, tego Grand Espasa, to będziemy sobie, ja mam urlop czerwiec, maj, czerwiec, pewnie zrobimy sobie jakieś tripy, żeby się przespać. Ja jeszcze pewnie zobaczycie zabudowę, jak ja zrobię. Znaczy mam nadzieję, że mi wyjdzie ta zabudowa, bo to różnie bywa, nie? Czekaj, a ja mogę to bardziej odgiąć? O, może tak będzie lepiej troszkę. E, w sensie to, wiecie, zabudowę. Nie wiem, jak mi to wyjdzie, bo będę to robił pierwszy raz. A chcę tam samemu zrobić. Zobaczymy. No mówię, nie... Będzie bardziej to chałupnicza taka robota, ale mam nadzieję, że, że coś nam się tutaj uda zrobić. E, no i właśnie będziemy planować jakiś wyjazd. Nie wiem, może, kurczę, może tam zabierzemy gdzieś dzieciaki, może, nie wiem, Słowacja. Tylko to trzeba mieć euro, a już euro to troszkę drogie. Podejrzewam, że w... do Mandorii chcieliśmy pojechać, ale pięćset złotych za cztery osoby trochę, trochę boli, bo jednak pięćset złotych to jakby nie patrzeć jedna dziesiąta mojej wypłaty. I myślę, że to, to nie jest mało, żeby tak o sobie, wiecie, strzelić z palców i wydać pięćset złotych, żeby, nie wiem, popływać chwilę, coś tam zjeść, nie wiem, pobawić się. No dla dzieciaków to wiadomo, że frajda.
No, teraz pojedziemy sobie od drugiej mańki ogólnie, bo do mnie można dojechać na dwa sposoby. I pokażę wam taki, taki ładniejszy sposób, bo tu już położyli kostkę, wiecie co? Kostkę e, brukową. I nie najgorzej tu się jedzie. Oczywiście u nas nie wiadomo, kiedy dadzą. Zrobili śpiących milicjantów.
Idziemy do domu.
Tak, jedziemy już do domu, kochanie. Ogólnie bardzo ładne tereny tutaj są. Tutaj w stronę Gietrzwałdu jadąc, praktycznie same lasy, kilka jezior. No te większe jezioro jest trochę bardziej tam z, z tamtej strony, no bo to jest Wulpińskie. Gdzie zresztą mamy na pół z moim bratem i z mojej żony siostrą, z moim bratem ciotecznym i moją, mojej żony siostrą cioteczną e, działeczkę. Tu jest Estadio de la, jakby to powiedzieć, de la Gietrzwałd Unieszewo. Zobaczcie, jaki piękny ten stadion jest, nie? No to my właśnie przychodzimy, o tutaj trybuna jest. <laughs> Tam zawsze jeździmy z, i chodzimy z ojcem. Sobie przejedzie pan. Nawet nie wiem, kto to. A to sąsiad jechał. O. Oj, oj. Mówię, jak jest taki mokry śnieg, to tylko tam gdzieś te E S P trybi. Wiecie, bez E S P to zaraz będzie ło, to, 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 to. Znaczy w dieslu to kle, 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 kle. Tylko wiecie, co jest najgorsze? Ja mam ręczny nożny. Mam tutaj ręczny, nie? Teraz wam pokażę, jak to dziwnie wygląda. Co?
Eee, zium. Ale
A i stanął. I stanął. O, sąsiada pies drze ryja.
Five minutes later.
Walka. Cześć, ciciak. Patrzcie, on się nawet... No i co? Głodna jesteś? A ja nic nie mam. Ona okocona. Wiecie co, ona już trzeci albo czwarty raz będzie miała dzieciaki. Także ja to wiadomo, co wam dam. O, to wam narysuję. O, serduszko. W rytmie czacza. Dobra, trzymajcie się. Cieplusio. Pięknie w ogóle pada. Nie? Jest cudownie. Na razie.